Centrum dowodzenia. Sobie to trzeba zjeść. Ściągamy program, bo tu Camtasia Studio nie mam tak na szybko przerobić, to nie będę tych lepszych programów ściągał, bo to nie ma czasu. No i prędkość ściągania to jest 190 KB na sekundę.
Dawajcie jakieś chipsy.
Jeszcze 11 minut ściągania zostało.
O, dawaj.
A więc na ekofarmie można powiedzieć, że będziemy 3 dni, chociaż w sumie to będzie 48 godzin, ale od poniedziałku do środy. Z każdego dnia będzie filmik. Teraz mamy poniedziałek, jest to pierwszy dzień. Przyjechaliśmy około godziny 14. No i dopiero przed 17 zdążyliśmy się rozstawić.
Nie, wcześniej chyba.
Dopiero przed 17 wszystko wywieźliśmy.
Grzesiu.
I było w ogóle problem, aby znaleźć tę górkę naszą. Tą moją górkę w sumie, bo chłopaki pod drugi brzeg wszystko dali zestawy. Łowimy na cyplu jedynce. Ekofarma Żelechów. Trochę się pomęczymy, aby ten dołek znaleźć. I ogólnie 10 minut od zrzucenia feedera, a dokładnie wywiezienia feedera, bo feedera też wywoziłem. Złowiła się płoć, która wam tu się gdzieś chyba wyświetla. Płoć o rozmiarze 34 cm.
Aha.
Tu na razie ściągamy programik, jak już wcześniej mówiłem. 6 minut jeszcze się będzie ściągać. Centrum nasze dowodzenia. Tu sobie będziemy siedzieć, biwakować, balować. No i miejmy nadzieję, że ciągać ryby, tak? Mamy wakacje, korzystamy z wakacji. Plan był taki, aby to były najlepsze dni w roku i starajmy się tego trzymać, trzeba pozytywnie myśleć. I miejmy nadzieję, że będzie fajnie. No, mamy pierwszy dzień, mamy wieczór. Dopiero dojechaliśmy ile? 4 godziny temu dojechaliśmy, 3 godziny temu, przez 3 godziny się rozstawiliśmy, wywoziliśmy zestawy. Chłopaki szupli sobie z Adamem płyną na spinning. I jak widać, tam chłopaki właśnie sobie będą na spinning pływać. I Adam będzie wywoził jeden z zestawów.
No dobra, ale Pawłowi tam.
Grzesiu trzyma tutaj właśnie wędkę, chłopaki wywożą. I tak to działa. Dalej tutaj Pawła Szupila zestawy na Grzesia Rodpodzie. Jedna wędka pionowo do góry. Tu oczywiście na środku mata, podbierak, no i nasz baner Fikado Fish. A z boku waga i miarka, jakby ktoś chciał mierzyć, ważyć. Grzesiu od Kuby wziął Mikado Fineliner. Rodpod, mi się taki właśnie rodpod podoba i bardzo możliwe, że taki rodpod sobie kupię, przynajmniej do takiego rodpoda się przymierzam. 180 zł niedużo, a wygląda naprawdę solidnie, masywnie, na 4 wędki nawet się da, tam widzimy, jedno wejście jest wolne. I co, tak to fajnie wszystko wygląda. Dalej, tu już widzę, Paweł nawija żyłkę i nawinął, tak?
Jeszcze muszę trochę.
Do feedera, no jeszcze troszeczkę zostało.
Ja mam
Tutaj moje asortyment fikadowski. Made in Fikado, większość rzeczy. Tu mamy pelet do metody. Jest to dwójka i trójka Fikado, trójka Black Halibut, dwójka Red Halibut. No i wiadomo, kuleczki. Dzisiaj to mam nadzieję, że zrobi robotę. Tu mam swoje wędki. Jak widzicie, wędek jest trochę za dużo, bo nie tylko moje tutaj są wędki. Ale to już mniejsza z tym. Wiadomo, miks zanęceniowy, to co wcześniej widzieliście. Trochę PV-ek sobie porobiłem. Tu mam takie pierdoły różne, koszyki do metody, nożyczki, tego typu rzeczy. Widoki na ekofarmie są piękne, zresztą jak zwykle, nikogo to nie dziwi. No właśnie, tutaj nasze takie mniej potrzebne rzeczy, a mianowicie pokrowce, torby, ubrania, różne pelety, kukurydze, śpiwory, nawet gazetki WW do poczytania, magnes neodymowy, spinning na rano na okonia. A tutaj centrum dowodzenia, nasze biuro, w którym jak widzicie są różne rzeczy, począwszy od właśnie grilla, którego będziemy niedługo robić, poprzez tutaj różne kiełbaski tam są. Jak widać są też alkoholowe rzeczy, bo dwóch z nas ma 18 lat, więc może sobie coś tam wypić na nockę, aby było cieplej. I myślę, że za to się nie ma co czepiać, bo niektórzy takie coś wścibscy można nazwać i chamscy się czepiają jakieś pierdoły. Są i chipsy. Mamy i laptop, kamerka. Tą kamerką właśnie nagrywamy. Jest i też właśnie, jak mówiłem, laptop, tu będę centrum dowodzenia. Jest i właśnie taki kubek fajny wędkarstwo mazowieckie, którego mucha atakuje. Centralka zawsze przy mnie, telefon, coś do jedzenia. Tak to nasze fajnie stanowisko wygląda. No i co, pierwszy dzień. Tutaj właśnie tych ryb za bardzo nie zobaczycie.